Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taki filmik trochę nietypowy, bowiem nie wyszło mi strasznie, jestem na siebie zła. Że nie wyszło mi za bardzo tak, jak chciałam, mój filmik specjalny na 5000 widzów. Poro komentarzy było na temat, że nie było widać wybuchu i schrzaniłam to ogólnie. Zgadzam się z tym w zupełności to był chyba najgorszy filmik, jaki wykonałam specjalny. Nie chciałam, żeby tak wyszło, naprawdę uwierzcie mi, i dzisiaj postanowiłam ten błąd naprawić tak. Zobaczycie coś troszeczkę, odmien troszeczkę odmiennego. I myślę o wiele lepszego niż to, co było pokazane. Na potrzeby tego filmu, że tak powiem, stworzyłam sobie nowy świat, świat piąty. Wejdźmy tam. Tak. To jest moje miejsce respawnu, ponieważ. A, i w ogóle chciałabym wam coś pokazać. Tu się mi wygenerował respawn, nie? Sobie tak oznaczyłam. Eee, ale patrzcie, co tu mam. To było tu? Nie, nie tu. Tu. Zaraz obok miejsca respawnu. Kratka z potworkami. O, niestety, znaczy, niestety, niestety. Ona tu była w ogóle przykryta piaskiem. Zauważyłam tylko ten y, cobblestone naokoło. I mówię, kurczę, no to tu musi być ten. Ym, no, no, monster spawner, czy tam mob spawner, jak to mówią niektórzy. Nie wiem, bo ja się na tym za bardzo nie znam na tych nazwach tutaj. W każdym razie zauważyłam to i mówię, kurde, no coś tu musi być. I zaczęłam przekopywać ten piasek, dokopałam się do właśnie monster spawnera. Tu nic ciekawego nie ma, takiego, nic stąd nie brałam, bo nie jest mi to potrzebne. Ogólnie, jak widzicie, skin fade znowu działa, na szczęście. Nie wiem czemu, czasem mi się, nie wiem, jakoś kraszuje to, czy co, znika po prostu. O, i może przy okazji zobaczymy sobie, co się tu spawnuje, bo jestem ciekawa. Tylko nie chciała żadnego... Aha, i od razu mówię, e, gram na cheatach, ponieważ żeby to zrobić, co chcę zrobić, <noise> są mi te cheaty potrzebne. Um, więc pierwszy raz gram w Minecrafta na czicach, a właściwie na y, takim modzie, y, który dodaje, że tak powiem, ja wpisuję sobie komendy i wyrzucam mi różne rzeczy, prawda? Albo gdzieś się tam przenoszę, gdzie chcę. E, dobra, zobaczmy, co tu się spawnuje. Mam tylko nadzieję, że. Tylko kurczę jest dzień. To nie wiem, czy się będzie coś spałnować. Hmm. To jest pytanie. No, teoretycznie chyba powinno. Albo i nie? Dobra, przy okazji, jak czekamy, to jeszcze yy, chciałabym powiedzieć: mam dla Was parę. Ogłoszeń, to znaczy trzy ogłoszenia, tak, żeby być dokładnym. Ech. Dobra, nie wiem, chyba się nic nie, nie spespałuje. Tak mi się coś zdaje. Dobra, oleć to na razie. Pewnie jest za jasno, może potem zmienię na noc i sprawdzimy. Tu mamy jakiś case system w ogóle, ale dobra. Więc tak, trzy ogłoszenia dla was. Pierwszą sprawą, którą chciałam, że tak powiem, poruszyć, jest moja prośba serdeczna: aby się porządnie zastanawiać, zanim napiszecie do mnie jakąkolwiek wiadomość prywatną żeby sobie, nie wiem, poczytać biuletyn poczytać opis kanału mojego. Żeby nie było. Poczytaj sobie Faku. Na moim kanale jest takie ładne Faku zrobione, i bardzo bym prosiła, żeby najpierw sobie wszystkie te rzeczy zrobić, przejrzeć, zajrzeć jeszcze do wyszukiwarki Google, do wyszukiwarki YouTube w poszukiwaniu, że tak powiem, problemu. Waszego waszego pytania. Ponieważ dostaję bardzo dużo wiadomości na tematy dość. Nie powiem, interesujące inaczej. Interesujące inaczej. Po prostu na przykład dostaję takie pytania skąd wziąć Minecrafta? To już było kilkanaście razy. A jakbyście łaskawie wpisali, jak kupić albo, czy, nie wiem, zwyczajne, kupić Minecraft w wyszukiwarkę YouTube, na pewno wyskoczyłby Wam filmik, w którym to, nie wiem, użytkownik jeden taki robił ten filmik, już teraz nie pamiętam, który. W każdym razie wszystko dokładnie wytłumaczone, na jaką stronę trzeba wejść, co trzeba zrobić. Nawet możecie. Jak już dojdziecie do etapu kupywania przez PayPal, e, możecie też sobie wpisać w Google czy w wyszukiwarkę YouTube e, na pewno wyskoczą wam jakieś filmiki jak założyć konto na PayPal albo nie wiem jak korzystać z tego. E, no wybaczcie, ale Momentami to jest strasznie yy, irytujące, jak któraś z kolei osoba nie umie sobie po prostu włączyć wyszukiwarki i, i kurczę, wpisać Minecraft. No, no ja was proszę. <ścoughs> to tego naprawdę nie trzeba być super inteligentnym. No. Także, tak, wpisujemy w Google, w wyszukiwarkę YouTube, ewentualnie szukamy jakiegoś forum. Zawsze na forum są ludzie, którzy są chętni do pomocy i mają czas i, mają, i jest ich sporo, więc nie musicie liczyć na to, że jedna osoba wam odpisze, tylko po prostu więcej osób odpisze na wasz problem i macie, że tak powiem, e, większe szanse na, e, prawda, e, dostanie odpowiedzi. E. No, Jeżeli to wszystko zawiedzie, co teraz powiedziałam, to dopiero wtedy może się do mnie napisać priwa. Dopiero wtedy. Oczywiście y, nie mówię tutaj o priwach typu, no, no nie wiem, no jakieś takie rzeczy, które tylko ja mogę wiedzieć. Na przykład, jak mam ustawione pewne rzeczy AVS-a albo coś tam, chociaż to też moglibyście sobie sami jakoś poradzić. E, no ale już nie wnikajmy. E, w każdym bądź razie. Ja mówię o takich pliwach, gdzie na przykład, no, no nie wiem, pytacie się mnie o takie dosyć proste rzeczy, które naprawdę można znaleźć w wyszukiwarce bez problemu. Um, a ja nie mam znowu tyle czasu, nie mogę spędzać pół życia na odpisywaniu nam na wiadomości, yy, no bo mam, że tak powiem, ważniejsze sprawy na głowie niż odpisywanie na wiadomości. Zwłaszcza na takie problemy, które sobie sami możecie znaleźć. Yy. Możecie sobie to bez problemu znaleźć w internecie. Ja <laughs> o Minecrafcie nie wiedziałam prawie nic. Yy. Kupywałam go yy. wtedy, jak zaczął Meshpier w ogóle robić z niego. Zagrajmy. Tego pozdrawiam. <laughs> yy. I po prostu, no nie wiem, w wyszukiwarkę Google wpisałam Minecraft, znalazłam główną stronę. Domyślałam się jakoś, że trzeba się zalogować. Yy, sama nauczyłam się korzystać z Paypala i uwierzcie mi, ja specjalnie inteligentna nie jestem, tak mi się zdaje, a jakoś po prostu miałam sobie poradzić. Dlatego nie wierzę, że wy nie jesteście aż tak inteligentni, żeby sobie nie poradzić samemu. Kurczak, wpadaj. Dobra, co jeszcze? O, ludzie, znowu się rozgaduję za bardzo... O, mamy jakieś bugi. Mniejsze z tym. E, tak, druga sprawa. E, Mass Effect 2. Bardzo bym prosiła już po raz trzeci e, o niespoilerowanie mi na temat gry. Ja wiem, bardzo was korci i to jest strasznie, no nie wiem, masz was telepie, żeby mi powiedzieć, że tu jest coś, tam jest coś, tu coś ominęłaś. Nie wiem, idź po tego, yy, po tą postać, nie, po tamtą, po następną, kurde. Ja was rozumiem, bo ja też często tak mam, że jak oglądam let's play, to mnie irytuje coś, yy, że człowiek nie umie czegoś znaleźć albo. Gubi się i ogólnie nie wiem, ma jakiś problem. W każdym razie. W każdym razie. Ja bym prosiła jednak o. Niespoilerowanie, bo ja naprawdę chciałabym mieć. Chciałabym po prostu sama sobie. Kurde, już. Gubię się w swoich własnych słowach. Wybaczcie. Chciałabym po prostu sama odkrywać daną grę, a wy mi to uniemożliwiacie, bo mi piszecie na przykład, że e, nie wiem, że teraz nie pamiętam tych komentarzy, ale na, na temat postaci jakiejś, nie wiem, idź, zrób tamto, bo tamten nie będzie wobec ciebie lojalny. Ehm. No dobra, no ale kurczę, po to mam grę, żeby ją sobie sama odkrywać. Ja wiem, że gram niby razem z Wami, że wy to oglądacie, prawda i tak dalej, ale mimo wszystko nadal wolałabym sama się tam jakoś odnaleźć w tej grze. Także prośba jest do Was gorąca i nawet bym prosiła o nie komentarze typu z napisem wielkim, wielkimi literami spoiler. Wybaczcie, ale, e, ale to po prostu jest e, nadal spoiler i ja nadal jestem w stanie to przeczytać. Ja sobie nie życzę takich komentarzy, serio. Mówię teraz całkiem poważnie. I jeżeli nie zastosujecie się do tego, co powiedziałam, e, to po prostu przestanę czytać komentarze, przestanę na nie odpowiadać. I no, w ogóle nie liczcie na to, że, że będę jakoś odpisywać, jeśli się nie zastosujecie, bo chcę mieć jednak jakąś niespodziankę. Prawda? A Wy mi trochę psujecie to. Sorry, ale taka jest prawda. Dobra, trzecia sprawa, szybko. Nie proszę bym, prosiłabym, żebyście się nie pytali wiecznie na temat tego, kiedy będzie jakiś let's play. Kiedy będzie let's play Mass Effect? Kiedy będzie let's play. Nie wiem, czego. Co ja jeszcze tam mam? The Longest Journey, Tomb Raider'a. Kiedy będzie następny let's play? Jaki będzie następny let's play? O, mamy jajko. Zobaczymy, czy kura wy wy wyjdzie z tego. Ej. Chyba ta była za blisko. <śm> um, więc, no, co ja tu mówiłam. Um, o, na piasku się nie da tego położyć. Ciekawe. Um, kurde, gubię wątek. Um, tak Cieszcie się, że w ogóle Coś wrzucam I takie pytania Możecie sobie zadawać dopiero wtedy Kiedy zaczniecie mi płacić za let's play A póki co e, Jak gram dla siebie Wrzucam No też dla was trochę Ale dla siebie też samej Bo lubię to robić I sprawia mi to frajdę O przy okazji możemy zobaczyć czy jest coś spałnuje? Um, więc po prostu. Tak. No i ja nie jestem... O! Nie, nie! O, Boże, ja się wystraszyłam. O, masakra. Szkielety tutaj. Dobra, nie. Dobra, co ja to miałam jeszcze powiedzieć? Nie jestem jakąś maszynką do robienia filmów. Mam swoje życie. Obecnie zaczęła mi się sesja i mam do zaliczenia sporo rzeczy, dlatego filmy teraz będą się pojawiały. Mam nadzieję, że dosyć, że nadal będą jakoś często, ale wiecie, jakby co, to, to nie jest moja wina, to wina sesji. Um, I tak samo nie mam za, za wiele czasu na odpisywanie na Wasze wiadomości. Już zresztą przestałam odpisywać na takie wiadomości, które są po prostu idiotyczne. Słuchajcie, naprawdę zastanawiajcie się, co piszecie, bo pytanie y, użytkownika jakiegoś y, typu: co u Ciebie słychać? No, fajne jest, tylko że ja tego gościa w ogóle nie kojarzę. Serio, ta, takie rzeczy to możecie się pytać, nie wiem, znajomych. Kurde, nie wiem, na czacie jakiegoś inteligenta, <laughs> ale mnie, ja odpowiadam na wiadomości, które są no w miarę mm, no nie wiem, no takie jakieś z pytaniami, ewentualnie coś więcej, a nie tylko co u ciebie. Fajnie, że no, ale ach, wiecie. Dobra. No i tak jak mówię, są ważniejsze sprawy niż jakieś tam konto na YouTube, jest moja szkoła. E, chcę mimo wszystko skończyć tą moją uczelnię i, i dostać jakiś dyplom, żeby gdzieś znaleźć pracę, jakąś konkretniejszą. E, no, chyba że jakimś cudem uda mi się przez YouTube znaleźć pracę, <laughs> no ale na to to bym nie liczyła. Dobra, wybaczcie, już się strasznie rozgadałam. Wiem. Ale po prostu musiałam ogłosić to, bo, yy, bo, bo, bo mnie to zaczyna irytować yy, już powoli. I pamiętajcie, że jak mnie za bardzo zirytujecie, to nic nie będzie, ani filmów, ani ten. <ścoughs> nie, no dobra, aż tak źle to może nie będzie, ale po prostu pięć razy zastanówcie się, zanim wyślecie jakąś wiadomość do mnie albo komentarz. I to mówię całkowicie poważnie. Całkowicie poważnie. Nie, nie róbcie se z tego jaj. O, jak miło piórko. O, jak miło. Akurat nam się dzień zaczął. Pewnie już 20 minut, gadam. Wybaczcie. Dobra, teraz idziemy w tamtą stronę. Coś wam pokażę. To dlaczego ten filmik w ogóle jest robiony? <noise> nie, no bo y, ogólnie on jest. Yy, on jest zrobiony po to, żeby Wam wynagrodzić... Yy... O, tam już widzicie zapewne coś. No, tutaj mi się taki zimowy trochę świat wygenerował. Mamy taki lód. Można go rozwalić. Można się ślizgać na tym lodzie. Yy, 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 yy. Tak, mam Wam wynagrodzić i przez to... Zrobiłam. Mm, tak. To, co widzicie, to jest TNT. Na czytach zrobiłam właśnie TNT. Dokładnie Wam powiem, pewnie będzie w tytule filmu też. Ale mogę Wam powiedzieć, gdzie ja mam to zapisane. O Boże. E, 500, 5246 y, TNT jest położona. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tylko się tam wzepnę. Mm, Ajaj, aj, nie spadaj. Wow! O! Proszę bardzo, to jest ludek z TNT. Ludziło <laughs> oh. mi się. Um. Tak, tu są różne wieże, są. Yy, w ogóle tu jest bardzo dużo cave'ów wokół. Co róż co się w, wkopywałam w ziemię, teraz trafiałam na cave'a. To jest ten ludek, zaraz Wam pokażę, z bliska. Wszystko jest obłożone TNT, dokładnie właśnie. O, takie coś. Taki, Taki ludek z koroną powiedzmy. A, jakiś król król TNT, powiedzmy. No, tu jest pełno cave'ów pod tym. Eee, dokopywałam się tu jest jakaś brama. Ała, strasznie się tnie coś. Eee, no jakieś takie wieże wysokie. Tam gdzieś dalej jest jeszcze jakaś wieżyczka. Tam, bo to się tam ciągnie, ale nie będę wam wszystkiego może pokazywać. Tylko tak ogólnie. Eee, tak, tu jakaś taka brama powiedzmy. O, tu jest jakiś cave na przykład. Bo w, y, tak, one są położone tak, że one są na powierzchni, ale i pod, y, pod ziemią. Y, są jakieś pięć tuneli chyba, y, które wkopywałam się w dół y, i wypełniałam TNT. W, w tamtym miejscu jest, dokopałam się nawet do niezniszczalnego kamienia. Albo tam zniszczalnego, już nie wiem. O, to taki. Y, no, i od tego miejsca też e, TNT wypełniłam. E, niektóre cave'y są wypełnione TNT, więc też jest tam dość ciekawie. O, tu są jakieś cave'y, tu już pełno tego. A jaki świat mi się trafił. <grych> e, dobra. Wow, nie wpadnij. No i dobra. I te 5000. Tam niby ma oznaczać, że 5000 widzów, <laughs> żeby było ładnie. No. Yy, to jest oczywiście na cheatach, więc. Tak jak mówię, nie miejcie do mnie o to pretensji, bo w życiu bym tyle TNT nie nazbierała, a chciałam właśnie zrobić taki dość ciekawy wybuch. Ciekawszy niż yy, który robiłam poprzednio. Na 5000 widzów. No. I teraz zrobimy tak. Już, sobie, już w ogóle obczaiłam to mniej więcej i wypróbowałam, że tak powiem, ten wybuch, bo chciałam się dowiedzieć, czy, czy mi skraszuje Minecrafta. Nie skraszowało, ale nie wiem, jak z frapsem będzie. I co jeszcze chciałam sprawdzić? No, czy to w ogóle wyjdzie, czy wszystkie TNT wybuchną i tak dalej, nie? Więc wspinamy się do góry. Ja już mam taki obczajony motyw. Jeszcze może? Dobra, może... A, dobra. Niech by